Tak długiej gry w Among Us jeszcze nigdy w życiu nie miałem. Daveson, kolejna rozgrywka, jesteś gotów?
Tak, ale prawdziwa rozgrywka dobra.
Tak jak w poprzednim razie mówiłem, nie mówimy kim jesteśmy teraz.
Tak. To jest taka.
Tak, teraz ukrywamy to przed sobą, nie wiemy i kurczę, jest prowadzona rozgrywka.
Tak. Ja się domyślam, aczkolwiek nie wiem, kim jestem, ale
Ja się domyślam, aczkolwiek wiem, że ty.
ja się domyślam, że to jesteś ty, ale ja się domyślam też, że to jestem ja. Więc ja się domyślam, że to jest ktoś już któryś z nas.
O! Czyżby to było duo impostorów, duo szefów, o którym sami nie wiemy? <laughs>
Możliwe, możliwe, ponieważ nie spojrzałem, kim jestem i wcale tego nie wiem. <laughs>
Nie no, przecież miałbyś nick, kurczę. Byś wiedział.
Wiem, wiem, wiem.
Dobra, ja...
Ale czekaj, ja tutaj udę.
Mnie już męczą te rozgrywki crewmate'ami. Mi to się dobrze gra impostorami, nie wiem.
Tak, ja też strasznie już tyle czasu jestem crewmate'em, że to jest dramat, naprawdę, no. Sypłaby gierka w końcu impostorka.
Tak.
Ale dobra.
Jakby sypło, byłoby miło, nie da się ukryć.
Nie, dobra, ty jesteś impostorem, po tonie głosu to słyszę.
No... Nie jestem, obiecuję. No dobra, w sensie, nie możemy mówić, więc ja nie mówię, kim jestem.
Ja wiem.
Możesz mieć swoje domysły, prawda?
No ja się już tutaj
Ale ty jak zwykle masz słabe domysły i nie wiesz, kim ja jestem.
powoli, powoli zaczynam się domyślać.
Powoli?
I powoli.
Powoli to głowa boli.
To też prawda, aczkolwiek nie w tym wypadku, ponieważ nie wiem, czy wiesz, ale ja wiem jedno, że możesz być.
Ta, ale ja w tym momencie jestem w adminie, a ty gdzie jesteś?
A w elektryku sobie siedzę, milutko, milusio i jestem sobie w elektryku.
No dobrze. No dobrze, dobrze. Ja sobie teraz, prawda, kartę zeskanuję, a czemu by nie?
Mhm, tak, a to ciekawe.
Ej, ty już masz, powiedz mi szczerze, jak z kartą? Czasami jeszcze ci się zdarzy, że pisze ci za szybko, czy już masz wyrobione to tak, że...
Nie, ja w sensie teraz mi się raz zdarzyło w tamtej gierce, że było za szybko. <clears throat> O, mamy ciało. Ale tak to już w ogóle. Ja byłem w adminie. Ha! Admin!
Ja też, bo wybiegałem przed chwilą.
Ja jestem.
Ja sto...
Tak. My admin. A gdzie było Alucha?
<clears throat>
Alucha. Gdzie ciało? Bo to jest dość ciekawe. Wydaje mi się szczerze, że troszeczkę ta. Kurde, no ja widziałem na kamerkach, a Gosia nie żyje. Czyli to był kill gdzieś na kamerkach. To był gdzieś kill na kamerkach na lewo, bo tam była właśnie Gosia na kamerkach.
Gdzie?
A nie, ciało nad Medbayem.
Nad Medbayem. Okej.
Okej, czyli. O, kafeteria, brzmi podejrzanie.
O, brzmi podejrzanie.
Bardzo podejrzane, okej.
Co robimy? Cichy strzał?
Dalej.
<laughs>
Cichy strzał? Ja nawigacja.
Nawigacja, no.
Nawigacja to nie. Admin. A.
Od admina. Jesteśmy w stanie to sprawdzić. Był w adminie? Niebieski widziałeś?
Ja właśnie nie pamiętam. Ale tam było kilka osób. Mógł być, mógł być.
Mógł być.
Ja reaktor. Reaktor też podejrzanie, bo to jest na lewo.
No, podejrzanie też. Safcia i glitch.
Safcia można skipnąć?
<laughs> Jakieś podejrzenia, glitch.
<laughs> Nie, no śmierdzi jak nic.
<laughs> Tak. Podejrzenia. Glitch i Safcia.
Coś kolego tutaj capisz.
Najbliżej byli. <clears throat> Ale imo... Skip.
Co robicie w Sylwestra? <clears throat> Dobra, ja skipuję, bo nie ma tu dowodów żadnych.
Skipnę, no ja skipnę, ale dla mnie Glitch jest podejrzany i Safcia, tak?
Tak, no dla mnie, no bo byli najbliżej. Mogły to być obie te osoby, więc...
Dobra, ja nie wiem, ale Glitch dla mnie od razu jest podejrzany z tego względu, że tak raczej nikt nie pisze, nie? Tak w takich tekstów jak on. To się zdaje takie dziwne mega.
No tak, no.
No ale zobaczymy, nie? To wszystko się może gierka rozwikłać. Tylko Julik, proszę.
Kiedy wreszcie się 2020 skończy? Ja w Sylwestra będę szampana chlać.
<laughs> To niezły chlany szampan.
Boże, co za widzowie.
No, będzie, o, będzie, o, tak!
Mocne.
Dobra, ja powiem, idę, admin.
Dobra.
Mhm.
Ja reaktor se lecę. <clears throat> Safcia leci też w tą stronę.
Ja tu jestem z kawą.
Ej, to jest ciekawe, bo ona była w reaktorze i teraz chyba znowu biegnie do reaktora. Dobra, pobiegła do Upper Engine'a.
Ja właśnie, wiesz co, bardzo dobrym narzędziem do sprawdzania impostorów jest, kurde, ten panel w adminu.
Więc... O kurde.
W adminie, dzięki niemu można naprawdę dużo się dowiedzieć z ciekawych sytuacji, na przykład to, że w kafeterii są teraz dwie osoby.
Można, można.
Dwie osoby w kafeterii.
Czekaj, idę tu. Safcia znowu pobiegła do reaktora po raz drugi.
No, tak, jest to troszeczkę podejrzane, nie? Bo ja raczej tych samych questów nie robię.
Stoi w miejscu, gdzie się nie robi questa w ogóle.
Kurde, światła ktoś wyłączył, ale to nie był glitch, bo...
Dobra, Safcia, na bank. Wbiegła do reaktora, pokręciła się i wybiegła.
No. Dobra, ale widziałeś, jak zapala światła?
Stała w miejscu, kiedy zgasły.
No to nie, no to go guzik, go guzik. Dawaj guziki na nią od razu. No skoro wiemy już, skoro jesteśmy pewni.
Znaczy, wiesz co, no wydaje mi się, nie? No 100% pewności nie mam, ale tak to wyglądało, no.
No ale to może być dobry strzał. Strzel nią, strzel nią.
Teraz czekaj, czekaj. Niby wzięła paliwo, więc jeżeli pobiegła do lowera albo do upera, to idź na przycisk, jesteś gdzieś blisko? Pobiegła do lowera, pobiegła. No dobra, czyli mogła.
Widzę, no. Kurde, ale już taki dowód był, no. To jest reaktorek, dobra. To ja pójdę na paliwo w takim razie.
Ja na O2 pobiegłem.
O, będzie ciężko, dobra, to ja do admina polecę w takim razie, skoro ty jesteś na 2, dobra.
A zrobili na O2, dobra.
Okej, dobra, git. Safcia zrobiła.
Ta?
Czyli kurde, no, <laughs> takie, nie wiem, nie wiem co myśleć.
No to się wyklirowała się, nie da się ukryć, no. No ale dobra, ale to jeszcze nie zmienia faktu, że dalej ją mam na celowniku.
No, no. Ja już skończyłem, stary, wszystkie.
Ej, kogo my drugiego podejrzewaliśmy?
Tego białego, biały na pewno był jeszcze podejrzany. Ja go widzę teraz, Safcia. To Safcia jestem białym, dobra, okej, to nie.
Nie, to drugi był jakiś inny.
Pomarańczowy? Alucha? Nie, nie, nie Alucha.
Kurczę.
W reaktorze jest jedna osoba, czekaj, idę sprawdzić. O, on zbiegał z dołu, dobra, pamiętaj, pomarańczowy zbiegał stąd.
Tak.
Tu może być jakiś dowód, może.
To ja idę zobaczyć storage, czy tutaj na dole ktoś nie leży.
Okej, tutaj nic nie ma. Ej, kurde, jest mocna gierka. Pomarańczowy się coś tak zakręcił dziwnie.
No, biegnie za mną, biegnie za mną!
Dobra, dobra, ja jestem, już idę.
O kurde! Biegnie za mną ciągle. O nie, dobra, odpuścił.
Dobra, ja wyłączam w adminie ten reaktor znowu. Kurde, ciało.
Dobra, ciało. Ej, kurczę, dobra, no. Tu jest zacięta walka, w sumie nie wiem, kto może być.
W sumie, kurde, czekaj. Nie żyje Safcia, czyli osoba, którą podejrzewaliśmy.
XK... Dobra, dobra.
Glitch, a go podejrzewaliśmy jako drugiego.
Tak.
I oboje!
I oboje...
Okej, czyli to były złe ciało w security.
Security gdzie jest? Na lewo? Nie.
X, Kawa i Alucha byli ze mną.
Gdzie jest security?
Po lewej stronie, tam, na gdzie kamery masz.
Aha. Dobra, XK... Ja na pewno widziałem pomarańczowego, jak przebiegał. Ciebie widziałem. My jesteśmy czyści. A Luchę też chyba widziałem. Nie widziałem w ogóle Julki. Nie widziałem znacznika, też nie widziałem tego GVCK.
Ja mam podejrzenie, że to Dave i Pomarańcz, bo robili na początku upload w adminie.
Jak Dave? Aha, ktoś tak napisał.
No.
Nieprawda.
Wiesz co, ja aktualnie mam podejrzenie najbardziej na to, że może być to self-report i znacznik albo Juliku.
No ja...
Jeżeli nie self-report, to znacznik i Juliku.
Tu albo self. No nie wiem, nie ja. Nie wiem, XK jest czysty X, X, XK, kill, mogę to...
Dobra, inaczej. Albo wiesz co, kurczę, żeby było ciekawiej. Strzelmy.
No ja bym strzelił w Juliku.
Strzelajmy.
Nie widziałem.
Kto jak uważa. For fun.
Dobra, ja daję na Julika, bo naprawdę był podejrzany. W sensie podejrzana. Bo nie jest to normalne, ja całą grę jej nie widziałem, cały czas tak chodziła sama, no i są dwa kile.
Mhm. No dobra, okej. Też tak zagłosuję. Przekonałeś mnie.
No i nikt nie wypadł.
X Kawa?
X-Kawa. Ale nie, X-Kawa nie był na pewno. Bo przecież cały czas nie byliśmy, prawda?
Wiesz co, no był, ale był w elektryku przed chwilą, więc w sumie mógłby pobiec z security, nie?
Kurde, nie wiem, ja tak mu ufam. No dobra, ja już nie mam questów.
Ja też już skończyłem. <clears throat>
Dobra, to ty idź na panel do admina, ja idę na kamerki.
Dobra, dobry plan.
Będziemy mieli wgląd na wszystko. Dobra.
Dobra. Trzy osoby w adminie, jedna osoba storage, jedna osoba security, czyli ty i jedna weaponsy. Dwie osoby, jestem sam w adminie, dwie w storage'u, trzy w storage'u.
Teraz storage'a. Tak, dwie zeszły na storage'a, dwie zeszły na storage'a, do security ktoś biegł.
Jedna shieldsy, jedna shieldsy, jedna lower engine biegnie do ciebie, masz kogoś w security. Masz trzy osoby, dwie osoby w security.
Dobra. Tak, siedzą, znacznik i Julki.
Cztery są.
Julka wyszła, Julka wyszła. Julka poszła do góry.
Dobra. Tak, jest w upper engine.
Julka jest u góry. X-Kawa idzie też do góry. Julka jest w medbayu. Nie, idzie do kafeterii, ale nie zatrzymała się, czyli to nie ona to odpaliła.
Jest w kafeterii. Dobra, ja muszę naprawić O2 tutaj.
Okej, to ja już idę na to drugie.
4, 1.
Dobra, kurde, ale jest tak mało questów. Dobra, ja naprawię to drugie od razu.
Wszyscy biegną do admina, ale dobra, jest ktoś w O2, więc na całe szczęście ktoś tam to powinien naprawić.
Tak, trzy osoby tutaj.
Dobra, jest naprawione.
Dobra.
Teraz tak, ja jestem sam w adminie, trzy osoby kafeteria, jedna osoba weaponsy.
Skawa tak strasznie przyśpia.
Ej, bardzo szybko poznikały osoby z kafeterii.
Mówisz? Dobra, to skoczę się tam.
Ale, wiesz co, nie wiem, nie mam pewności.
Jestem w kafeterii, ale tutaj nic nie widzę.
Medbay, security, nawigacja, shieldsy, weaponsy.
Ej, mam ciało, mam ciało, mam ciało, mam ciało, mam ciało.
Gdzie?
Na prawo od kafeterii, to jest to.
Weaponsy.
Weaponsy.
Kto
Lokalizację.
naprawiał O2? O2. <laughs> Ja nie wiem, jak się nazywa tam to pomieszczenie.
Czekaj, to na pewno nie jest Julka, bo Julka szła ze mną i to też Alucha chyba nie jest, bo też szła na lewo. Znacznik chyba szedł na prawo. Tak coś mi się kojarzy, stary.
Ta?
No, Medbay szła na pewno na lewo ze mną, no. No i elektryk, ale nie, ja nie byłem.
Ja O2. Znacznik ja O2.
Ja nie byłem w elektryku. No, a O2, a tam jest kill. Dobra, nie, jak dla mnie to jest na pewno on.
Dobra.
W sensie
Dobra, no to co? Piszesz to?
znacznik zabił. No tak mi się, tak naprawdę, tak mi się wydaje.
Dobra, ja zagłosowałem.
Bo to jest mega podejrzane, szczerze, że chłop był tak naprawdę cały czas
Kill w weapons.
koło killa. Zostałeś tam sam. I w dodatku nikt inny tam nie był. No dla mnie jest podejrzany, ja komsy. Ta, nagle komsy, o 2 pisał o 2.
Ta, no tu jest impo.
Pisał o 2.
Impo.
To jest impostor na pewno, ale pytanie, czy teraz jeszcze jest drugi?
Impostor na bank wyrzucony w tym momencie. Szkoda, że tego nie widać tutaj.
Pytanie, czy jest drugi?
Powinno być...
Czekaj, czekaj, no.
Co?
Teraz będzie drugi. Patrz, jeszcze jest jeden chyba.
No tak, no bo...
Czyli nie słusznie go wyrzuciliśmy. Bo w tamtej rundzie też byliśmy przekonani na impostora.
No. Ta.
Kurde, ale questy w ogóle nie idą do przodu. Niech się ruszą, kurde, duchy.
Ta, to prawda, no właśnie duchy to jest najgorzej, że czasami sobie dają siana, jak już ich zabiją i...
Albo ludzie, nie wiem, to
Nie wiem, Daveson, kurczę, bo tutaj...
Prawda, prawda, prawda.
Wiesz co, są takie miejsca tutaj na tym, gdzie można się tak jakoś schować fajnie, że nie widać, że tam jesteś.
Julka też była. Prawda, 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 ale ja tutaj.
O, zamknęły się drzwi za mną.
Okej, tutaj kamerki odpalone, tu nikogo nie ma. Tu się zamknęły też drzwi, patrz.
No jesteśmy sami z nim tu.
Dobra, ale czekaj. Wyjdźmy teraz przez te drzwi, bo ktoś nas ewidentnie chciał zamknąć, żeby coś zrobić. Pytanie co? Pytanie co to ktoś chciał coś zrobić?
Ewentualnie, wiesz co, ja uważam, że elektryk jest często używanym wentem, więc sprawdzam, czy ktoś tutaj jest.
Dobra, dobra, ja idę na prawo, wiesz, ja będę z prawej strony cały czas.
Nikogo tutaj nie ma. I ja w tym momencie schodzę sobie tutaj na dół i tu stoję. Jeżeli ktoś mi wybiegnie, to znaczy, że wentował.
Okej. Okej. Julka jest czysta, bo tutaj przeszedłem, nie ma tu żadnej osoby, też była sam na sam ze mną, nie zabiła.
No nie, i muszę się już ruszyć.
Ale ja ci powiem, mega ciężka gra i nie wiem totalnie, w sensie. Kurde, czekaj, trzeba iść to wyłączyć, ale mam wrażenie, że. No ja będę z prawej strony cały czas, idę się tam ustawić i wiesz, i cały czas tam będę czekał.
Dużo osób jest w security, 3 osoby ze mną łącznie.
Tak. No ja
Kurczę, no nie wiem, ej, naprawdę przysięgam, że już nie mam questów do zrobienia, a...
też, no ja też nie mam właśnie, kurde, ciężko będzie tak strzelać, bo mam wrażenie, że któryś z duchów jest po prostu łapki, nie zrobimy tych questów, więc trzeba będzie strzelić, a strzelić może być ciężko.
Ta.
Czekaj, tu jest schodzę, no tu jest pusto wszędzie.
No już questy powinny być dawno zrobione.
Prawda, no prawda. Skoczę do storage'a, może coś tu znajdę. Kurde, pusto wszędzie, stary. Nie ma praktycznie.
Zwiedzam kafeterię.
Dobra. Ja byłem na prawo, no to nic nie było.
Ale nic nie ma też.
Jestem teraz w elektryku, elektryk pusty.
Weaponsy sprawdzam.
Kurde, ty, no nie wiem, totalnie, naprawdę. Okej, widziałem czarnego, jak wbiegał.
O2 zostało odpalone, naprawiam O2.
W O2.
Czarny zbiegał, okej.
Ale nic tu nie ma. Juliku jest tutaj.
Dobra, dalej sprawdzam. Gdzie jest? O, dobra, okej. Julik raczej czysta chyba. Dla mnie jest mega podejrzane, że jedna osoba jest cały czas na kamerkach i w ogóle z nich nie schodzi, tak jakby jest nim, a nie, już nie ma tej osoby na kamerkach, czyli mógł być went, ej, bo ja nie widziałem, żeby szła do góry. Julika jest u mnie.
Dobra, Alucha tu kurczę, no nie wiem, stary, ale akcja.
Alucha? A Alucha, widziałeś, jak Alucha tu wchodzi?
Nic. Z elektryka jak wchodziła?
No. Ej, zamknij drzwi, zamknij mi drzwi, zamknij drzwi.
Tak, widziałem jak wchodziła. Gdzie?
Na tym, na lower. Lower.
Dobra, jestem po drugiej stronie drzwi.
Dobra.
Okej.
Alucha była w środku. Ale nic się nie stało. Na kamerkach znowu jest to Julka. Kurde, nie wiem, nic nie ma. Serio. Znowu reaktor. To już któryś raz, ale...
Nie, teraz O2 jest. Znowu, ale kurczę, no nie wiem, biegnę na O2 do O2.
Dobra, dobra, dobra. Znaczy ja jestem w O2, idź do admina, okej?
Okej.
Bo ja już tutaj wyłączę. Dobra. Teraz tutaj, okej.
A, ktoś naprawił tu. Alucha albo GVCK. Nie wiem, który z nich.
Kurde, no nic nie widać, naprawdę nic. Ej, totalnie...
Alucha imo czysta, ponieważ została od razu po wyłączeniu, więc GVCQ naprawiał, ponieważ jak on naprawił, to ona jeszcze miała do dokończenia to, co ona zaczęła.
Dobra. Ja serio, impostor w ogóle nie zabija.
Ło, aż do mnie piszą.
Ja mam wrażenie, że w ogóle nikt nie zabija.
Tak.
Zobaczę kamerkę szybko. Alucha jest znowu zamknięta. Okej, to jest dziwne, w adminie byli zamknięci, ale wyszli, teraz nic się nie stało chyba. Ty biegniesz tam, dobra.
No nie wiem, przysięgam, no.
Ej, to jest mega dziwne. Idź zobacz adminia, czy tam nie ma
Ja jestem teraz security. Aha, no dzień dobry.
No pozdro, pozdro, pozdro. Czekaj, ja pójdę na dół. Ej, jaka długa gra, no ale czemu nie robią tych tasków?
I znowu O2!
Ale czemu nie robią tasków? Ja tego nie rozumiem.
My jesteśmy bombardowani O2 za O2.
Tak, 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 ale w ogóle nie robią tasków. My nie jesteśmy w stanie tak wywołać zwycięzcy. No musimy iść na guzik.
Trzeba przyłapać kogoś na killu, no po prostu.
Bo tak to wiesz, no tak to sobie możemy grać w te O2, no ale
Pobiegł ktoś na... Dobra, ktoś tu naprawił.
w końcu wiesz, impostorzy zabiją.
GVCK naprawił tu. On drugi raz już naprawia O2, więc...
Okej, okej.
Wydawałoby się, że jest czysty.
Ja jadę teraz do elektryka, ale Jezus, nic naprawdę i tak ciężka gra.
Mi się wydaje, że znowu impostorzy nie wiedzą jak grać, a duchy nie robią tasków.
Nie wiem. Tak, tak, tak. Ej, jesteśmy zamknięci tu. Trójkę, okej. Dobra, żyjesz?
Ale posrana, posrana gra, naprawdę.
Jezus, no nie, miałem wlazł na guzik i strzelił, no bo nie robią tasków.
Strasznie długa. Już nudna wręcz bym powiedział.
No, nie robią tasków, ja walę guzik, stary. Musimy strzelić.
No.
Duchy robią sobie jaja. Albo...
Dobra, stary, ale słuchaj. Mamy szansę, jest tak, Alucha, GVCK i Juliku. My nie jesteśmy.
Mhm.
Bo gdybyśmy my byli, to już byśmy dawno grę skończyli.
Na pewno. Ale patrz, też nie żyje, ej, nie żyje.
Kto?
No by byliśmy w pięciu na pewno.
Nie wiem właśnie już sam. Wiesz co?
Skawa, nie?
GVCK dwa razy naprawił na moich oczach ten, jak to się nazywa?
Tak.
O2.
Mhm.
Alucha albo Juliku. Strzelajmy.
Alucha albo Juliku.
No.
Ja powiem na Juliku, stary, bo ta Juliku jest dla mnie o wiele bardziej podejrzana.
Dobra, dobra, Juliku.
Juliku IMPOSTOR. Nie myślę, że to serio.
Nie wiem.
Musi być strzał. Dobra. Proszę, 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 proszę.
Niech ta gra się skończy. Ale jest dwie osoby skip. Mogą być też dwóch impostorów.
Niby tak, ale oni skipowali raczej tylko po to, żeby... Jest.
No, wygraliśmy, czyli wywaliliśmy impostora.
Strzał.
Boże, jaka gra!
Tak. Jaka powalona ciężka gra.
Straszna.